Święty brat Albert w liście z nowicjatu księży jezuitów, który wysłał do swojego przyjaciela Józefa, tak pisze. Kładę habit zakonny, żebym miał reguły życia i obowiązki, które by mi nie pozwalały upadać coraz niżej, bo każdy człowiek upada własnym ciężarem, jeśli go nic nie podtrzymuje i do Boga nie zdąża. Ty także za łaską Bożą jesteś człowiekiem małżeńskiego zakonu, więc masz cały szereg świętych obowiązków, które dobre spełnienie zapewni ci życie przyszłe za łaską Bożą. Dziękujmy obaj za nasze powołania. Święty brat Albert jest znany z pewnych podejść do człowieka, z pewnego rodzaju pracy z drugim człowiekiem, do tej pory nieznanych, do tej pory niepraktykowanych. Nawet to zdanie, które tu napisał, że obydwoje mamy powołanie, też na tamte czasy jest jakimś nowum, ponieważ słowo powołanie było zarezerwowane tylko i wyłącznie do stanu kapłańskiego i zakonnego. Nieliczni księża, nieliczni zakonnicy mówili o powołaniu do życia rodzinnego. Jest to absolutna nowość, ale daje nam to wiele do myślenia. Święty brat Albert zaznaczył, że zakonnicy mają swoje powołanie i muszą je wykonywać, żeby być zbawionymi. Tak samo my wszyscy, którzy żyjemy w związkach małżeńskich, też musimy tą w cudzysłowie regułę życia zakonnego, naszego powołania wykonywać. Zakonnik ślubuje trzy takie przyrzeczenia: czystość, ubóstwo i posłuszeństwo. Ludzie, którzy zawierają związek małżeński, też ślubują sobie miłość, wierność, uczciwą i uczciwość małżeńską, pomoc w chorobie. I to są takie fundamenty, na których musimy bazować. To jest coś pięknego. W tamtych czasach porównanie i napisanie, że małżeństwo też jest powołaniem.
Módlmy się, kochani, za wszystkich ludzi, którzy żyją w małżeństwie. Módlmy się za tych, którzy już zostali wdowami, wdowcami. Módlmy się za tych wszystkich, którzy przeżywają ciężkie chwile w małżeństwie. Święty bracie Albercie, módl się za nami.